Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam na kolejne spotkanie z Feng Shui. Przedstawię Wam dzisiaj aspekty na dzień dwudziestego dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, sobotę. Dzisiejszy dzień jest pod władaniem tygrysa według chińskiego kalendarza i to właśnie tygrys sponsoruje naszą dzisiejszą prognozę pogody. A jeśli chodzi o urzędnika, to swój urząd objął dzisiaj czwarty urzędnik, a nazwa jego brzmi harmonizować. No i dzisiaj, moi drodzy, w kalendarzu mamy zaznaczone Andrzejki, tak, tu w tej naszej części Europy. Drodzy moi, co więcej, a jeśli chodzi o kalendarz chiński, no to według kalendarza solarnego miesiąc jest we władaniu ognistej świni, według kalendarza lunarnego we władaniu ziemnego szczura. Rok dalej we władaniu drewnianego węża, zarówno według kalendarza solarnego, jak i lunarnego. No i oczywiście, moi drodzy, zachęcam Was do zapoznania się raz, że z horoskopami rocznymi, dwa, że z loszu Szczęśliwej Wędrującej Gwiazdy na rok dwa tysiące dwudziesty piąty oraz z informacjami na temat pustego kursu Księżyca, ważnej części składowej kalendarza lunarnego, zarówno dla miesiąca, jak i roku. Wszystkie informacje na temat pustego kursu Księżyca na miesiąc listopad, jeszcze tutaj trwający przez te dwa dni, znajdziecie na dole w opisie filmiku, a na miesiąc grudzień informacje o pustym kursie Księżyca już zostały opublikowane dwudziestego piątego listopada na kanale i one oczywiście też są tutaj linkowane na dole w opisie. Moi drodzy, czwarty urzędnik, czas harmonizowania. Według Feng Shui dzisiejszy dzień jest dniem dobrym na takie czynności jak medytacje, mediacje, negocjacje. Dobry też czas na to, aby pozbyć się złych nałogów, na to, żeby rozpocząć remont czy budowę. I nie zdziwcie się, jeśli niektórzy z Was po prostu kompletnie nie będą mieli dzisiaj ochoty na zabawę andrzejkową. Będziecie może niektórzy z Was mieć troszkę taki minorowy nastrój. To normalne, bo możecie bardzo mocno odbierać po prostu wpływy czwartego urzędnika. Czego dzisiaj Feng Shui nie zaleca? Nie zaleca pochówku zmarłych i rozpoczynania spraw spornych. Dzisiejszy dzień będzie dobry dla osób urodzonych w znaku chińskiego tygrysa, konia, psa i świni, neutralny dla bawołu, królika, kozy i koguta, a zły dla szczura, smoka, węża i małpy. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam Was na kolejne spotkanie z Feng Shui.